Stałam w kącie sali weselnej, ubrana w moją najlepszą sukienkę, gdy usłyszałam słowa, które zamroziły mi krew w żyłach. Moja synowa zamiast powitać mnie z uśmiechem, spojrzała na mnie z góry i powiedziała: Mamo, twoje ubrania są bardzo staromodne, nie przynoś nam wstydu. Byłam w szoku. To był ślub mojego syna, dzień, na który czekałam całe życie, a ona próbowała mnie upokorzyć przed wszystkimi gośćmi, ale to, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Mam na imię Helena, mam 65 lat i to jest historia o tym, jak jedna obelżywa uwaga synowej nauczyła mnie najważniejszej lekcji w życiu. Zanim przejdę dalej, jeśli lubisz prawdziwe historie o życiu, które inspirują i uczą, zostaw subskrypcję i skomentuj poniżej, co byś zrobił na moim miejscu. Twoje wsparcie oznacza dla mnie cały świat. Dzień dobry wszystkim, mam na imię Helena i mam 65 lat. Mieszkam w małym miasteczku niedaleko Krakowa, gdzie spędziłam większość swojego życia. Jestem matką dwóch dorosłych dzieci, syna Marka i córki Anny. Dziś chcę podzielić się z wami historią, która wciąż sprawia, że serce ściska mi się w piersi, ale która również nauczyła mnie najważniejszej lekcji w moim życiu. Wszystko zaczęło się 5 lat temu, gdy mój syn Marek poznał Karolinę. Na początku byłam zachwycona. Marek miał wtedy 35 lat i myślałam, że wreszcie znalazł swoją drugą połówkę. Karolina była elegancka, wykształcona, pracowała w korporacji w Warszawie. Wydawała się idealna, ale już podczas pierwszych spotkań rodzinnych zauważyłam coś niepokojącego w jej oczach. Pewien chłód, gdy na mnie patrzyła, jakby oceniała każdy mój ruch, każde słowo. Ignorowałam te sygnały. Mówiłam sobie, że jestem przeczulona, że to normalne, że przyszła synowa potrzebuje czasu, żeby się do mnie przyzwyczaić. W końcu każda kobieta marzy, żeby być pierwszą w życiu swojego męża, prawda? Nie chciałam być tą straszną teściową, o której ludzie opowiadają żarty. Rok później Marek oświadczył się Karolinie. Byłam szczęśliwa, naprawdę byłam. Mój syn miał założyć własną rodzinę. Zaproponowałam pomoc w organizacji ślubu. W końcu mam doświadczenie, planowałam nie tylko swój ślub, ale i ślub mojej córki Anny. Ale Karolina uprzejmie, choć stanowczo odmówiła. Mamo Helena, mówiła z tym swoim perfekcyjnym uśmiechem, wszystko jest pod kontrolą, nie chcę cię obciążać.
Przygotowania do ślubu trwały 8 miesięcy. W tym czasie byłam systematycznie odsuwana na bok. Nie pytano mnie o zdanie w żadnej sprawie. Nie znałam motywu przewodniego ślubu, nie wiedziałam, jakie kolory będą dominować. Nawet nie wiedziałam dokładnie, ile osób zostało zaproszonych. Za każdym razem, gdy próbowałam zapytać, Marek mówił: Mamo, Karolina ma wszystko zaplanowane. Nie martw się. 2 tygodnie przed ślubem w końcu dostałam jakieś informacje. Karolina wysłała mi krótką wiadomość tekstową. Ślub będzie w kolorach szampana i złota. Proszę, dostosuj swój strój. Nic więcej. Żadnego ciepła, żadnej osobistej rozmowy. Poszłam więc do sklepu i kupiłam piękną sukienkę w kolorze delikatnego beżu z złotymi akcentami. Wydałam na nią prawie 1000 złotych. To było prawie połowa mojej miesięcznej emerytury, ale chciałam wyglądać godnie. Chciałam, żeby mój syn był ze mnie dumny. W dniu ślubu zrobiłam makijaż, fryzurę u znajomej fryzjerki, która specjalnie dla mnie otworzyła salon wcześniej. Założyłam swoją nową sukienkę i patrząc w lustro pomyślałam: wyglądasz pięknie, Heleno, to ważny dzień. Byłam pełna nadziei i radości. Ceremonię ślubną zaplanowano w eleganckiej sali w centrum Krakowa. Kiedy przyjechałam, sala już była pełna gości. Ponad 100 osób, większość z nich nieznajomych. Wszyscy elegancko ubrani, rozmawiali, śmiali się. Czułam się trochę nieswojo, bo prawie nikogo nie znałam. Karolina zaprosił głównie swoich znajomych z Warszawy i rodzinę. Zobaczyłam Marka stojącego przy wejściu, rozmawiającego z kolegami. Podeszłam do niego z uśmiechem. Mój drogi synu, wyglądasz tak przystojnie, powiedziałam, próbując objąć go, ale on tylko sztywno poklepał mnie po ramieniu. Cześć, mamo, cieszę się, że jesteś, powiedział, ale jego oczy już szukały czegoś innego, kogoś innego w tłumie. Wtedy pojawiła się ona. Karolina w przepięknej, śnieżno-białej sukni ślubnej, która musiała kosztować fortunę. Wyglądała jak księżniczka. Podeszła do nas, a ja uśmiechnęłam się szeroko. Karolino, jesteś przepiękna. Gratulacje, kochanie, powiedziałam szczerze. Spojrzała na mnie od góry do dołu. Ten wzrok, nigdy tego nie zapomnę, był w nim taki chłód, taka pogarda. A potem zamiast podziękować, zamiast uśmiechnąć się, powiedziała głośno, tak że kilka osób stojących obok mogło usłyszeć. Mamo, twoje ubrania są bardzo staromodne, nie przynoś nam wstydu.
Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w twarz. Świat się zatrzymał. Ludzie wokół nas ucichli, odwrócili wzrok, próbowali udawać, że nic nie słyszeli. Czułam, jak gorąco rozlewa się po mojej twarzy, jak oczy wypełniają mi się łzami. Spojrzałam na Marka, czekając, że coś powie, że mnie obroni. Ale on tylko nerwowo się zaśmiał i powiedział: Mamo, Karolina żartuje, no weź, nie bądź taka wrażliwa. Żartuje? To miał być żart? Stałam tam w swojej pięknej sukience, za którą zapłaciłam połowę emerytury, w sukience, którą wybrałam zgodnie z jej wytycznymi i czułam się nic nie warta. Czułam się jak intruz na weselu własnego syna. Resztę ceremonii przeżyłam jak przez mgłę. Uśmiechałam się, gdy trzeba było. Płakałam w odpowiednich momentach, ale w środku czułam pustkę. Podczas przyjęcia siedziałam przy stoliku z dala od młodej pary, razem z daleką rodziną, której też prawie nie znałam. Marka z Karoliną widziałam tylko z daleka. Nie podeszli ani razu, żeby zamienić ze mną choćby kilka słów. Wróciłam do domu złamana. Przez następne 2 tygodnie płakałam każdego wieczoru. Czy naprawdę byłam taka straszna? Czy moja obecność była dla nich wstydem? Próbowałam dzwonić do Marka, ale odbierał rzadko, a gdy już rozmawialiśmy, był zdawkowy. Mamo, jestem zajęty. Porozmawiamy później. Później nigdy nie nadchodziło. Miesiąc po ślubie postanowiłam działać. Pojechałam do ich mieszkania w Warszawie bez zapowiedzi. Chciałam szczerze porozmawiać, wyjaśnić, co się stało, zrozumieć, dlaczego zostałam potraktowana w ten sposób. Karolina otworzyła drzwi i wyraźnie nie była zadowolona z mojej wizyty. Nie dzwoniłaś wcześniej, powiedziała zamiast przywitania. Musimy porozmawiać, odpowiedziałam stanowczo. Wpuściła mnie niechętnie. Marek był w pracy. Usiadłyśmy w salonie i próbowałam rozmawiać spokojnie, wyjaśnić swoje uczucia, ale Karolina tylko przewracała oczami. Naprawdę jesteś taka wrażliwa? To był tylko żart. Poza tym twoja sukienka rzeczywiście była nieco, no wiesz, niemodna. Kupiłam ją zgodnie z twoimi wytycznymi, protestowałam. Może powinna pani więcej czytać magazynów o modzie, odpowiedziała z uśmieszkiem.
Wyszłam stamtąd jeszcze bardziej zraniona niż wcześniej. Przez kolejne miesiące kontakt z synem był coraz rzadszy. Święta, urodziny, wszystko odbywało się bez mnie lub z moim symbolicznym udziałem. Czułam się niewidzialna, niechciana we własnej rodzinie. Pewnego dnia, 5 miesięcy po ślubie, spotkałam w sklepie Martę, starą przyjaciółkę rodziny, która była na weselu. Rozmawiałyśmy chwilę o tym i owym, aż w końcu Marta powiedziała coś, co wszystko zmieniło. Heleno, wiesz, nie powinnam tego mówić, ale słyszałam, jak Karolina rozmawiała z przyjaciółką na weselu. Mówiła, że musi odciąć Marka od jego matki, że jesteś zbyt ingerująca i że jak najszybciej trzeba ustalić dystans. Poczułam, jak wszystko się we mnie przewraca. To nie była przypadkowa okrutność. To był plan. Karolina świadomie chciała mnie izolować od mojego syna. Jej obelgi, jej chłód. To wszystko było celowe. Tej nocy nie spałam. Myślałam o wszystkim, co się wydarzyło. I wtedy dotarło do mnie coś ważnego. Ja nie zrobiłam nic złego. Byłam kochającą matką, która zawsze wspierała swojego syna. To nie ja powinnam się wstydzić, to ona powinna. I mój syn także, za to, że pozwolił jej mnie traktować w ten sposób. Postanowiłam działać. Zadzwoniłam do mojej córki Anny i opowiedziałam jej wszystko. Anna była wściekła. Mamo, dlaczego wcześniej mi nie powiedziałaś? Musimy z tym coś zrobić. Następnie skontaktowałam się z bratem Marka, moim bratem Januszem, który zawsze był rozsądnym człowiekiem. Opowiedziałam mu o wszystkim. Był zszokowany. Wspólnie postanowiliśmy zorganizować rodzinne spotkanie. Najpierw Anna zadzwoniła do Marka i przekonała go, żeby przyjechał do Krakowa. Powiedziała, że to ważne. Nie wspomniała, że będę tam ja, wuj Janusz i ona sama. Kiedy Marek przyjechał z Karoliną, bo oczywiście przyszła z nim, zobaczyli nas wszystkich siedzących w moim salonie. Wyraz twarzy Karoliny był bezcenny. Wiedziała, że coś jest nie tak. Usiądźcie, proszę, powiedziałam spokojnie, ale stanowczo. Po raz pierwszy od miesięcy czułam się pewna siebie. Co tu się dzieje? Zapytał Marek wyraźnie zdenerwowany. Syn, musimy porozmawiać, poważnie porozmawiać, zaczęłam.
A potem opowiedziałam wszystko. O tym, jak się czułam na weselu, o słowach Karoliny, o tym, jak byłam izolowana przez ostatnie miesiące, o tym, co usłyszałam od Marty. Karolina próbowała protestować, mówić, że to nieprawda, że wszystko przekręcam, ale Anna i wuj Janusz mnie wspierali. Anna powiedziała: Marku, nasza mama zawsze była dla ciebie wszystkim. Jak możesz pozwolić, żeby ktokolwiek traktował ją w ten sposób? Po raz pierwszy zobaczyłam, jak w oczach Marka pojawia się refleksja. Jakby nagle obudził się z jakiegoś snu. Spojrzał na Karolinę, potem na mnie. Mamo, ja nie zdawałem sobie sprawy. Nie zdawałeś sobie sprawy, bo nie chciałeś sobie zdawać sprawy, powiedziałam cicho. Jestem twoją matką. Wychowałam cię, karmiłam, wspierałam we wszystkim. A ty pozwoliłeś, żeby twoja żona upokorzyła mnie publicznie i potem traktowała jak powietrze. Karolina zerwała się z krzesła. To absurd! Przesadzasz! Nie pozwolę, żebyś manipulowała moim mężem. Ale Marek położył rękę na jej ramieniu. Karolino, usiądź. Rozmawialiśmy przez 3 godziny. Były łzy, były podniesione głosy, ale w końcu byliśmy szczerzy ze sobą. Marek przyznał, że faktycznie odczuwał presję ze strony Karoliny, żeby uniezależnić się od matki. Karolina w końcu, po długim czasie, przyznała, że czuła się zagrożona moją obecnością w życiu Marka, że bała się, że będę ingerować w ich małżeństwo. Ale ja nigdy nie próbowałam ingerować, płakałam. Chciałam tylko być częścią życia mojego syna. Wiem, mamo, powiedział Marek, obejmując mnie. Przepraszam, naprawdę przepraszam. To spotkanie nie rozwiązało wszystkiego od razu. Karolina nadal nie była moją przyjaciółką, ale przynajmniej zaczęłyśmy rozmawiać bardziej szczerze. Ustaliłyśmy granice. Ja obiecałam nie pojawiać się bez zapowiedzi, a ona obiecała traktować mnie z szacunkiem i nie izolować mnie od syna. Najważniejsze było to, że Marek w końcu zobaczył, co się działo. Zaczął dzwonić częściej, przyjeżdżać na obiady. Nie było już tak jak kiedyś, przed ślubem, ale przynajmniej była jakaś relacja. Minęły 2 lata od tamtego spotkania. Dziś Marek i Karolina mają małą córeczkę, moją wnuczkę Zosię. Karolina nigdy nie przeprosiła mnie bezpośrednio za tamte słowa na weselu, ale jej zachowanie się zmieniło. Jest uprzejmiejsza, choć nadal zachowuje dystans. I wiecie co? Nauczyłam się to akceptować.
Nie każdy będzie mnie kochać tak, jak ja tego chcę. I to jest w porządku. Ale nauczyłam się czegoś znacznie ważniejszego. Nauczyłam się wyznaczać granice i bronić swojej godności. Przez długi czas pozwalałam innym traktować się źle, bo bałam się konfrontacji, bałam się, że stracę syna. Ale kiedy w końcu stanęłam w prawdzie, kiedy powiedziałam głośno, że nie zasługuję na traktowanie bez szacunku, wszystko się zmieniło. Dzisiaj jestem silniejszą kobietą. Wiem, że moja wartość nie zależy od tego, co inni o mnie myślą. Jestem dobrą matką. Byłam dobrą żoną dla mojego zmarłego męża. Jestem dobrą babcią. I nikt nie ma prawa sprawić, żebym czuła się inaczej. Jeśli ty, kto słuchasz tej historii, przeżywasz coś podobnego, czy jesteś matką, która czuje się odrzucona przez dorosłe dziecko, czy kimkolwiek, kto jest traktowany bez szacunku przez bliskich, pamiętaj, masz prawo wyznaczać granice. Masz prawo domagać się szacunku. I to nie jest egoizm, to jest godność własna. Nie bój się mówić głośno, nie bój się prosić o wsparcie. Rodzina to nie tylko więzy krwi, to także szacunek, miłość i wzajemne wsparcie. Jeśli tego brakuje, musisz to nazwać i wymagać zmiany. I jeszcze jedna rzecz. Do wszystkich synów i córek, którzy słuchają. Wasza matka nie będzie tu wiecznie. Kiedyś spojrzycie wstecz i będziecie pamiętać, jak ją traktowaliście. Upewnijcie się, że te wspomnienia będą czymś, z czego możecie być dumni. Jeśli ta historia poruszyła cię lub znasz kogoś, kto przeżył coś podobnego, zostaw komentarz i podziel się swoją historią. Razem jesteśmy silniejsi. Nie zapomnij o subskrypcji i zostaw like, jeśli uważasz, że takie historie warto opowiadać. Czasami najbardziej potrzebujemy usłyszeć, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. To nie było łatwe ją opowiedzieć, ale mam nadzieję, że komuś pomoże. Pamiętajcie, jesteście wartościowi, bez względu na to, co ktokolwiek wam mówi. Nigdy o tym nie zapominajcie. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Bądźcie silni i kochajcie siebie. Helena.